Łomża. Tutaj się urodziłem i wychowałem. Od trzydziestu dziewięciu lat jestem mieszkańcem tej ziemi. Szczęśliwym mężem i ojcem. Przez ostatnią dekadę pracuję dla państwa jako prezydent miasta. To były dobre lata dla Łomży, pełne nowych inwestycji, dynamicznego rozwoju, ciekawych pomysłów i owocnych spotkań. Przed nami kolejne wyzwania. Łomża to bezpieczne, czyste i wyjątkowe miasto, pięknie położone nad brzegiem Narwi. Jest dobrym miejscem, by założyć rodzinę, wychować dzieci, rozwijać się zawodowo, dbać o zdrowie i korzystać z kultury. To dobre miejsce do życia dla wszystkich naszych mieszkańców. Łomża to wymarzona przestrzeń dla naszych dzieci. Każde dziecko urodzone w Łomży otrzymuje samorządowe becikowe, które jako prezydent na pewno utrzymam. Wkrótce w naszym mieście powstanie dwieście dodatkowych miejsc w nowoczesnych żłobkach i przedszkolach. Zbudujemy kolejne hale sportowe, boiska i place zabaw, w tym sensoryczne, w pełni dostosowane dla dzieci z niepełnosprawnością. Łomża to również dobre miejsce dla rodzin. Wspieramy je na każdym etapie. Niebawem rozpoczniemy budowę bulwarów nad Narwią. Planujemy także rewitalizację parków. Łomżyńska Karta Mieszkańca zapewni od pierwszego lipca tego roku darmową komunikację dla wszystkich, a także zniżki na ofertę kulturalną i sportową. Znacząco zwiększamy nakłady na budżet obywatelski. Nowe inwestycje to przyszłość i szansa dla Łomży. Jesteśmy gotowi do pracy. Nasz plan to kilkadziesiąt kilometrów nowych dróg, przy których powstaną kolejne firmy i zakłady pracy. Ponad dziesięć kilometrów nowych ścieżek rowerowych, kolejnych dwanaście elektrycznych autobusów. Dalej będziemy wspierać młodych ludzi w założeniu własnej działalności gospodarczej, a doświadczonym przedsiębiorcom ułatwiać jej prowadzenie. A to tylko część zamierzeń. Łomża to ważny ośrodek akademicki i kulturotwórczy. W naszym mieście studiuje prawie cztery tysiące osób. Nieustannie rozwijamy ofertę kulturalną skierowaną do naszych mieszkańców. Wspólnie z Ministrem Kultury i Dziedzictwa Narodowego będziemy kontynuować prowadzenie Filharmonii Kameralnej, a także Teatru Lalki i Aktora. Utworzymy nowoczesną mediatekę, Centrum Wiedzy, Nauki i Technologii. Powstaną kolejne kluby dla łomżyńskich seniorów. Nasza wspólna przyszłość zależy od naszych codziennych wyborów. Każdego dnia wybieram Łomżę. Słucham głosu mieszkańców, dzięki czemu razem tworzymy dobre miejsce do życia. Łomża to twoje i moje miasto. Miasto, które kochamy.